Arku, wspominałeś właśnie o namiocie hipoksyjnym. Ja chciałam o to zapytać. Powiedz mi, bo wiemy, że masz doświadczenia z hipoksją. Ostatnio też chyba gdzieś na swoim blogu pisałeś o komorze hipoksyjnej. Powiedz mi, czy to dla każdego metoda na takie wspieranie swojej formy fizycznej, czy nie? Czy każdy powinien spróbować, czy są być może jakieś obwarowania, czy pewne zagrożenia, które czyhają na użytkowników tego typu metod. Co o tym, co sądzisz i co byś radził tak naprawdę naszym uczestnikom, wiedząc, że też są wśród nich amatorzy?
Jeżeli chodzi o to, czy to pomoże każdemu, to myślę, że jak najbardziej tak. Jest to bardzo skuteczna metoda podwyższania dyspozycji, budowania krwi, aczkolwiek uważam, że trzeba do tego podchodzić typowo jak do bodźca. I tak samo jak z treningiem. Tych takich bodźców najmocniejszych, czyli nie wiem, treningu interwałowego używamy na końcu. I tak samo warto podchodzić do treningu czy do samej hipoksji, tak? Czyli traktować to jako bodziec treningowy, czyli nie od razu jakby rzucać się na głęboką wodę i jeździć tam, gdzie najwyżej, tylko sobie to dawkować. Ja jako zawodnik też na początku jeździłem na przykład do Szklarskiej Poręby, powiedzmy, tak? Położonej na wysokości 650 metrów. Następnie pierwszym obozem takim klimatycznym było Predazzo położone na 1000. Następnie zacząłem jeździć do Font-Romeu, do St. Moritz, czy później do Albuquerque, do miejscowości położonych na wysokości około 1600-1700 metrów. Dopiero później gdzieś jeździłem do Kenii, położonej najwyżej. I tak myślę, że trzeba byłoby do tego podchodzić, czyli traktować to jako bodziec i mądrze, tak? Większość osób, które jeździ na takie zgrupowania, popełnia też taki błąd, że po prostu skoro jest na obozie, ma dużo czasu, to chce ten czas wykorzystać i trenować bardzo mocno. Trenować bardzo mocno w górach to mogą zawodowcy, tak? Jeżeli chodzi o biegaczy amatorów, to jeżeli takie osoby chcą wrócić z gór w formie, to tak naprawdę muszą uważać na to, co tam robią, bo tam naprawdę bardzo łatwo się przetrenować i zanim się wybierzemy w takie miejsce, warto troszeczkę poczytać czy porozmawiać, poradzić się kogoś, kto w takich miejscach był i podpowie troszeczkę, jak trenować, jak się zachowywać, na co uważać i czego przypilnować.